Pozbawieni fryzur piłkarze Gieksy powrócili na trzecioligowe boiska. W pierwszą sobotę października podopieczni Jarosława Skrobacza pokonali przy Harcerskiej Rekord Bielsko-Biała. Mecz nie tylko nie był wielkim widowiskiem, ale chwilami przypominał wręcz drogę przez mękę. Dość powiedzieć, że w pierwszej połowie więcej z gry mieli goście, którzy już w 21 sekundzie mogli objąć prowadzenie, ale Krzysztof Skrzypiec nie zdołał pokonać Grzegorza Drazika. Kwadrans później kolejny pojedynek z golkiperem gospodarzy przegrał Kamil Żołna, marnując idealne podanie na wolne pole. Na odpowiedź Gieksy trzeba było czekać do 24 minuty, gdy po ciekawej akcji i podaniu Wojciecha Caniboła piłkę obok bramki Krzysztofa Żertki posłał Adrian Kopacz. Co bardziej istotne, po tej sytuacji jastrzębianie zaczęli przejmować inicjatywę, a nawet pokusili się o świetną kombinacyjną wymianę podań, w której zabrakło jedynie kropki nad i, czyli zdobycia gola. Jednak najlepszą okazję do otwarcia wyniku przed przerwą miał Piotr Pacholski, który nieprzyjemnym uderzeniem z dystansu obił słupek bramki Rekordu. Więcej emocji przyniosła druga odsłona. Najpierw bramkarza Rekordu postraszył Oskar Mazurkiewicz, a następnie po centrze Damiana Zajączkowskiego o brakujący włos na głowie od zdobycia bramki był Wojciech Caniboł. Chwilę później bohaterem gospodarzy został sam podający. Popularny Zajączek wykorzystał błąd przeciwnika, wpadł w pole karne i ten jeden jedyny raz umieścił piłkę w siatce. Gol ten okazał się decydujący i chyba nie mogło być inaczej, skoro goście zamiast szturmować bramkę Drazika, próbowali pokonać go za pomocą dość dziwnie wykonywanych rzutów wolnych. Niestety chwilę później okazało się, że po stronie strat jastrzębianie będą musieli zapisać Oskara Mazurkiewicza, który pechowo złamał kość śródstopia i w tym roku już niestety nie zagra. 19-letniego obrońcę zastąpił starszy o niespełna rok Dominik Szczęch, który już w swojej pierwszej akcji mógł zanotować prawdziwe wejście smoka, ale pechowo obił tylko słupek bramki Rekordu. Jastrzębianie podkręcili tempo i w efekcie w ostatnim kwadransie na murawie działo się więcej niż przez poprzednią godzinę. W 82 minucie kolejną szansę na podwyższenie prowadzenia miał Szczęch, który po przebojowej akcji nie trafił w światło bramki. W samej końcówce Gieksa powinna była pozbawić gości jakiejkolwiek nadziei na punkty, jednak Krzysztofowi Żertce ponownie dopisała fura szczęścia. W efekcie już w doliczonym czasie gry Rekord mógł jeszcze postawić wszystko na jedną kartę, ale nawet wycieczka wspomnianego Żertki pod bramkę Drazika okazała się bezowocna. 3 punkty pozostały przy Harcerskiej, a nasi piłkarze przedłużyli serię bez porażki do 24 meczów i utrzymali fotel lidera trzeciej ligi.
Dzisiejszego meczu pan Andrzej Urban zakończył to spotkanie.
Panie trenerze, zwycięstwo z Rekordem. To był trudny mecz.
Trudny, nikt się nie spodziewał niczego innego, szczególnie do przerwy Rekord tą siłą fizyczną i takim, wydawało się, lepszym wejściem w ten mecz, taką można było odnieść wrażenie, że im bardziej się chciało, ale myślę, że po przerwie zagraliśmy swoje, zagraliśmy mądrze, nie odkrywając się. Niekiedy takie mecze trzeba grać bardzo uważnie, żeby nie stracić bramki, żeby w razie czego utrzymać te 0-0. W końcu swoje sytuacje stworzyliśmy i na pewno możemy być szczęśliwi, że wygraliśmy 1-0, ale też możemy mieć do siebie parę uwag o nieskuteczność przy stanie 1-0, bo można było strzelić tą drugą bramkę i już wcześniej być spokojnym.
Znaczy nie było tak, że ten powrót do ligowej rzeczywistości po tej pucharowej przygodzie był na tyle trudny, że Rekord nas trochę zaskoczył?
Nie, nie zaskoczyli nas. Wiedzieliśmy i byliśmy przygotowani na to, że naprawdę tak to ten mecz może wyglądać. I Rekord to dobry zespół, to dobry zespół, który nieprzypadkowo gdzieś tam do końca w poprzedniej rundzie walczył o najwyższe miejsca. Dzisiaj też to potwierdzają, to, że oni przegrali tutaj dzisiaj, czy przegrali ostatnio u siebie 2-3 ze Ślęzą, prowadząc 2-0, to jeszcze nie skreśla ich gdzieś tam, jako mówię, jako dobrego trzecioligowego zespołu. Oni naprawdę dobrze grają, są zespołem silnym fizycznie, mają masę doświadczonych zawodników i myślę, że ten Rekord wróci na swoje tory i będzie jeszcze seryjnie zdobywał punkty.
I panie trenerze, przed nami bardzo trudny październik. Te mecze teraz będą o wiele trudniejsze niż te w sierpniu i we wrześniu. Rywale przede wszystkim z górnej części tabeli.
No nie wiem, czy trudniejsze. Okazuje się, że drużyny te, które stawialiśmy przed sezonem, że one będą dołowały, te drużyny z Dolnego Śląska. Przede wszystkim się okazuje, że Żmigród teraz jest już bardzo wysoko, gdzieś na czwartej pozycji w tabeli. Drużyny takie jak Rekord, jak Zdzieszowice, to zawsze ścisła czołówka. A tutaj przyjdą spotkania z rywalami, których znamy, a czy ja wiem, czy trudniejsze, to wszystko zależy od nas. Jak my będziemy grali dobrze, to myślę, że nikt nam nie jest straszny i z każdym jesteśmy w stanie wygrać.
No i na koniec, panie trenerze, jeszcze tak osobiście może bardziej. Z ławki trenerskiej trudno się teraz poznaje zawodników?
<laughs> Tak, na początku było trudno, ale już teraz sobie radzę.